Ma ponad 20 lat, japoński rodowód i lakier, który nie wybacza błędów przy czyszczeniu. PlayStation 2 edycja 50 milionów. Właśnie wydałem na nią 750 zł na OLX. Goła konsola, bez pada, bez pudełka. Tylko kable i japońska dusza zamknięta w srebrnym połysku. Czy to rzadki kawałek historii, czy tylko drogi, srebrny plastik w 2026 roku? Sprawdźmy to. Dziś sytuacja na rynku jest prosta. Zwykłych czarnych fatek jest co niemiara. Najlepsze strzały wpadają na Vinted. Ale jeśli liczysz na coś limitowanego z Japonii, to zapomnij o nieświadomej przedsiębiorczej matce z Litwy czy Danii, która wystawi ci unikat za bezcen. Tutaj okazja to jak trafienie w totka, a portalowi skalperzy tylko czekają na twój błąd. Dostałem samą bazę, po prostu goły sprzęt z okablowaniem. Na dziś to jest realny stan rynku. Albo bierzesz to, co jest, albo płacisz kilka razy tyle za kompletny set od handlarza. Dla mnie tutaj liczyła się jedna rzecz. Oryginalność i brak ingerencji w środku. To jest dla mnie warte więcej niż brakujący pad. Srebrny lakier na rantach jest cały. To rzadkość, bo te obudowy wycierają się od samego patrzenia. Podkładki wszystkie są. Najpierw obejrzyjmy ją z bliska. Patrzcie, plomba siedzi idealnie. Przez dwie dekady nikt tam nie zaglądał. Nikt nie montował chipa i nie czyścił lasera brudną ścierką. Brak śladów korozji, wentylator dość czysty jak na sprzęt z 2003 roku. Stan wizualny oceniłbym na dobry. Musimy coś doprecyzować. To nie jest Automobile Edition. Tamta seria z 2001 roku to był absolutny obłęd. 5 kolorów inspirowanych lakierami sportowych aut. Tylko 666 sztuk każdego koloru na region. W Japonii kosztowały wtedy 50 tysięcy jenów. Moja konsola to edycja na 50 milionów sprzedanych egzemplarzy. Model SCPH 39000. Wizualnie nawiązuje do tamtego srebrnego Automobil, ale technologicznie to inna liga. Te pierwsze to rewizje V5, V6. Bywały głośniejsze i miewały swoje humory. Tutaj mam płytę główną V7. Tu siedzi lepszy napęd, poprawione chłodzenie i kultura pracy, której te pierwsze limitki mogły tylko pozazdrościć. Dostajesz ten sam prestiżowy lakier, ale na znacznie trwalszych bebechach. Skoro stan już zweryfikowany, przechodzimy do odpalenia. Ale uwaga! To jest czysta Japonia, napięcie 100 V. Jeśli myślisz, że jakoś to będzie i wepniesz ją prosto do polskiego gniazdka, to właśnie spaliłeś zasilacz. W najlepszym wypadku. Potrzebujesz transformatora step down. Żadnych przeróbek wnętrza, żadnych tanich zasilaczy zastępczych.
W takim stanie ten sprzęt pozostać powinien w 100% oryginalny. Sprawdźmy, czy te 20 lat w Japonii były dla niej łaskawe. Jak widzicie, czyta zarówno CD, jak i DVD bez zająknięcia. Laser w tej serii to był czołg i ten egzemplarz to potwierdza. Ale od razu studzę zapał. Mecha PWN tu nie wgracie. Bez fizycznego chipa napęd zostaje zablokowany na region Japonii. Mi to nie przeszkadza. Docelowo i tak planuję tutaj wsadzić dysk, a konsola sprawdza się w tym idealnie. Przejdźmy do bardziej szczegółowych testów. Na pierwszy ogień wrzucę Ratchet & Clank. W 2002 roku Insomniac Games pokazało światu, że platformówki 3D mogą mieć rozmach godny filmu science fiction. To był techniczny majstersztyk. Ogromne poziomy, dziesiątki przeciwników i system cząsteczek, który wyciskał z PS2 siódme poty. Tutaj dynamika rozwalania skrzynek i płynność kamery to zupełnie inne doświadczenie. To gra, która opiera się na tempie, a 60 Hz to jedyny sposób, żeby poczuć to, co planowali deweloperzy na premierę. Zobaczmy Dark Chronicle. To absolutny pokaz możliwości graficznych PS2 i techniki cel shadingu, która do dziś się broni wizualnie. Dlaczego testuję ją w napędzie? Bo to gigantyczna produkcja, która nieustannie doczytuje dane. Gdy tylko wejdziecie do menu, czy zmienicie lokację, jeśli laser w waszym facie kuleje, Dark Chronicle wywali błąd albo zacznie chrupać. Tutaj chodzi jak złoto. Warto wspomnieć, że wersja NTSC ma znacznie lepiej zbalansowany poziom trudności i tempo animacji w minigrach, takich jak łowienie ryb czy golf. Wsteczna kompatybilność? Biohazard 3 na PS1 i tu ciekawostka dla fanów horroru. W japońskim wydaniu możecie wybrać poziom Easy, który daje wam karabin maszynowy na start. Coś, co w zachodnich wersjach nie było dostępne. Ale technicznie najważniejsze jest to, że faciorka ma w sobie fizyczny procesor z PS1. To nie jest emulacja, która czasami ma problemy. To jest czysty sprzętowy rezydent. W 60 Hz animacja ognia czy ruchy Nemesisa są idealnie płynne. W wersji palowskiej przyzwyczailiśmy się do charakterystycznego szarpania i czarnych pasów na górze i dole ekranu. Tutaj obraz wypełnia matrycę i płynie tak jak powinien. Nie mogło zabraknąć Gran Turismo 1. Na premierę to nie była kolejna zręcznościówka. Gra, która wprowadziła do mainstreamu tuning, ilość samochodów i ustawień, o jakiej konkurencja na tym etapie mogła tylko pomarzyć. Ponad 10 milionów sprzedanych egzemplarzy nie wzięło się znikąd. Poczucie prędkości jest lepsze, każdy zakręt, każdy kontrolowany poślizg. Masz ułamek sekundy więcej na reakcję, bo obraz odświeża się po prostu częściej.
Dobra, ale wystarczy już tego. Męczenie napędu w takiej limitce to trochę grzech, więc przechodzimy do konkretów. Z przodu jesteście skazani na USB 1.1, które jest tak wolne, że przesyłanie danych przypomina bardziej przeciskanie się słonia przez dziurkę od klucza. Filmy w grach tną się tam niemiłosiernie, część gier w ogóle nie śmiga, a z niektórymi są problemy. Do tego loadingi są najdłuższe. Z tyłu jest za to miejsce na dysk twardy. Dzisiaj nawet na złączu SATA. To więcej niż fabryka przewidziała. Tak samo ważna jest cisza. Gdy grasz z dysku, nie słyszysz napędu, a ten po latach, uwierzcie mi, potrafi być głośny. Nie słyszysz szumu wirującej płyty i tego charakterystycznego chrobotania, gdy laser desperacko szuka danych na porysowanej płycie. Zostaje tylko szum wentylatora, jednostajny, ale akceptowalny. Odpalę na początek God of War 2, jedną z najpiękniejszych gier na tą konsolę. Z dysku twardego loadingi praktycznie są nieodczuwalne. Gra, która na płycie potrafiła mielić kilkanaście sekund, tutaj startuje natychmiast. Widzicie te epickie starcia z przeciwnikami? Zero przycięć, zero doczytywania tekstur w locie. To jest najczystsza forma grania w hity z PS2. Na koniec Tekken 5. Tutaj 60 Hz to nie jest luksus, to znaczne ułatwienie. Każdy cios wchodzi idealnie w punkt, bo odczyt danych z dysku jest błyskawiczny i nie dławi się na konsoli. 750 zł za gołą jednostkę? Dla jednego to kupa starego złomu, a dla mnie świetna baza kolekcjonerska i maszyna do grania w najlepszej możliwej jakości. Płacę za dopracowaną rewizję, która przetrwa kolejne lata. Za nienaruszoną plombę, która nie będzie przeszkadzać mi, bo będę grał z dysku. I za japoński standard, który przypomina, jak bardzo nasze wersje odstawały od ideału. Tylko pada trzeba tu jeszcze dokupić, ale wolę to, niż użerać się kolejnymi miesiącami na Vinted i na końcu i tak zostać podkupionym u sprzedawcy przez kogoś, kto doda przedmiot do ulubionych chwilę po tym, jak się ucieszę, że byłem najszybszy. Wolę zapłacić więcej za taki egzemplarz i mieć pewność, że sprzęt trafia do mnie w całości, bez grzebania w środku i bez żadnych niespodzianek. Trzymajcie się, jak materiał się podobał, to wiecie, co macie robić. Na razie, cześć!